Hej, cześć, siemano, witajcie, to ja Tomcik 111. Jak wiecie, mamy wtorek, wczoraj nie nagrywałem odcinka, ponieważ trochę miałem stresa przed dzisiejszym dniem, w którym nagrywam odcinek, ale dzisiaj wrzucam dla was odcinek, który się pojawi za niedługo na kanale, czyli w zasadzie można powiedzieć, że dzisiaj. A co bym wam chciał powiedzieć? No co, 24 maj, 25, 26 egzaminy, więc jest ciekawe, a potem lecę do Wielkiej Brytanii, może też uda się coś z tego nagrać i wrzucić dla was. Na Instagramie będą się też różne rzeczy działy, ale tego. Ale dzisiaj jest ten dzień, gdzie dla mnie, można powiedzieć, jest najważniejszy, bo kończę 15 lat i zostaję 15-latkiem, no co ja mogę powiedzieć? Niestety, niestety. Można powiedzieć, że starość nie radość wzięła człowieka, ale niestety też można powiedzieć, że latka lecą, no, ale jakoś lecę z tym. No ale no co, egzaminy są, będą, dzisiaj jakoś polski napisałem, zobaczymy, jak to dalej będzie, nie wiem, się boję trochę jutro matematyki, może nie będzie aż tak źle, zobaczymy, jak to będzie. No, jest zero stresu jak na razie, dzisiaj poszedłem na luzie, napisałem, zobaczymy, jak to będzie, ale mówię, ja skończyłem 15 lat, na razie to zamierzam świętować, a może uda nam się jakoś zdać te egzaminy, będę was informował jakoś na bieżąco i jakoś może zdamy z... I 1 lipca będą chyba wyniki, więc się dowiemy, jak to będzie. No cóż, ja na to nic nie poradzę. Zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, żeby mi się po prostu tylko udało. A ja reszcie całej mojej klasie i znajomym trzymam też kciuki. I po prostu dziękuję wam za to, że wspieracie mnie na ten kanał. A wy jako prezencik możecie zostawić tu łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem dla mnie, żeby po prostu te filmy was nie ominęły na tym kanale. A możecie mały, mały geścik zostawić jako mój mały prezencik. I co? Może live'ik się któryś dzień pojawi, może w czwartek poegzaminowy. Zobaczymy. Ja się z wami na ten momencik żegnam i jutro się też pojawi odcinek i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie.